Dlaczego warto współpracować z Tomkiem? Przede wszystkim przeszedł całą ścieżkę od programisty do właściciela firmy IT. Obecnie, oprócz bycia sprzedawcą i szefem, pełni funkcję naszego technologicznego partnera. W mgnieniu oka rozwiązuje logiczne dylematy, zna możliwości narzędzi, potrafi biznesowo doradzić w dostępnych rozwiązaniach. I chyba właśnie to jest najważniejsze. Tomek potrafi o wszystkim opowiedzieć po ludzku, a nie po programistycznemu. Oprócz umiejętności to też po prostu szczery, dobry człowiek, który wie, że relacja w biznesie to podstawa. Na takich wartościach staramy się budować wspólnie nasz zespół. Doceniam to, że Tomek nie waha się podejmować decyzji, które mogą być mniej popularne, po to, abyśmy i my, i klient mogli osiągnąć swoje cele. Zawsze doradza szczerze, nawet jeśli jest to rada, która nie przyniesie nam zysków.